Ołtarza i zaniósł do zakrystii. Ze wszystkich mediów w Polsce tylko nasz dziennik zamieścił na stronie 15 artykuł na temat obecnej uroczystości. Jednakże nie było tam ani słowa o intronizacji Jezusa Króla Polski.
Jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg.
A przecież gdyby nie te grupy walczące o intronizację Jezusa Króla Polski, które tu widzimy, obecna msza święta odbywałaby się prawie bez udziału wiernych. Wszyscy inni dzisiejsi pielgrzymi na Jasną Górę schronili się w ciepłym kościele i w budynkach klasztornych.
Przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie.
Po zakończeniu mszy świętej oziębiło się jeszcze bardziej. Zaczął padać śnieg.
Jesteś królem, jesteś królem,
Po następnej godzinie pod ciężarem śniegu poczęły łamać się gałęzie kwitnących kasztanów.
jesteś królem, królowi wieków, nieśmiertelnemu.
Całkowicie przemoczeni i przemarznięci wracaliśmy przez następne godziny do domów. Niektóre grupy miały do pokonania ponad 300 kilometrów.
Nieśmiertelnemu, niewidzialnemu,
Kiedy przez kolejne dni kontaktowaliśmy się telefonicznie, wszyscy ze zdziwieniem odkryli, że nikt z nas nie zachorował. Nikt nawet nie miał kataru.
na wieki wieków cześć, na wieki wieków cześć, na wieki wieków amen. Królowi wieków nieśmiertelnemu,
Panie Jezu, Królu Polski, przyjmujemy te słowa, które dzisiaj rano przeczytała pielgrzymująca z nami pani Dorota, otwierając na dowolnej stronie Pismo Święte.
niewidzialnemu, Bogu samemu.
Wyście wytrwali przy mnie w moich przeciwnościach. Dlatego i ja przekazuję wam królestwo, jak mnie przekazał je mój Ojciec.
Na wieki wieków cześć, na wieki wieków amen. Królowi wieków nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, Bogu samemu. Królowi wieków nieśmiertelnemu, niewidzialnemu.